Bartoseus, bóg biurokracji i wiecznych kolejek. Atrybut, mapa przekierowań. Pokazuje, jak trafić z pokoju pierwszego do pokoju drugiego. Przez pokój numer trzy, cztery, archiwum i sekretariat. Moce. Fala biurokracji zamienia jeden wniosek w setkę załączników. Starożytna kolejka. Przywołuje tłum petentów, którzy już tu kiedyś stali. Maciakides, bóg pieczęci i urzędowych pism. Atrybuty, sygnet tajnej pieczęci. Każdy dokument nim oznaczony znika w archiwach na dwanaście lat. Klamra ustaleń spina wszystkie ustalenia, przez co nikt nie może ich później rozdzielić. Moc. Wir dokumentów przywołuje chmurę urzędowych pism, które zasłaniają oponenta. Wochados, bóg apelacji i zaworów. Atrybut. Klucz do odkręcania nonsensu. Odkręca kran z ciekłym absurdem, żeby wszyscy zobaczyli, jak leci. Moce. Szata ostatniego słowa. Daje mu prawo do riposty nawet po zamknięciu obrad. Oczy tęsknoty. Patrzy tak, jakby rozumiał, ale nie mógł pomóc.